Jedziemy z przedwojenną windą Stigler w kamienicy na Alei 3 Maja. Całego adresu nie podaję na bezpieczeństwo tego dźwigu. Nie podaję adresu, bo to jest na Alei 3 Maja, ale całego adresu nie podaję ze względu na bezpieczeństwo. Stigler, ale jest modernizowany. Przedwojenna jeszcze. Tak, adresu nie podaję ze względu na bezpieczeństwo. Na zero. Dobra, jedziemy w dół. Ale ładna, moi drodzy, no nie, no pierwszy raz jadę Stiglerem. Jeszcze jest okratowanym szybiem, no. Druga przedwojenna winda, moi drodzy. Ale jest ona w dykcie, ale bardzo ciekawy panel. Ale Stiglera jeszcze nie widziałem, nie no. Ładna. I ktoś czeka na windę chyba. Okej, nikt. Mamy parter. Dzień dobry.
Dzień dobry.